Przepraszam pana doktora, powiedziałem, bo uważam, że jak ktoś ma taki tytuł, to trzeba go uszanować i nazywać tym tytułem. A właściwie to jakie to zwierzątko ja mam u pana w tej wannie karmić? Spytałem. Znów się uśmiechnął i poklepał mnie po ramieniu. Ja pomyślałem, że może on jednak jest tym pedziem, ale co mi tam, nie mój biznes. A on rozłożył ręce i powiedział, no proszę pana, co za pytanie. Jakie zwierzątko pływa w wannie przed świętami? Przecież karp, prawda? Prawda, powiedziałem i wtedy on sobie poszedł całkiem, a ja zostałem z tym pustym mieszkaniem i taką myślą niedobrą, że coś jest nie tak. No bo jak on jedzie na święta do matki, to tego karpia powinien ze sobą zabrać albo go w ogóle nie kupować. A poza tym jak był taki oburzony tym świątecznym karpiowaniem, to po co mu ten karp na święta? Do towarzystwa czy jak? Ale jakie to towarzystwo? On z mamusią nad morzem, a karp ze mną tutaj na marketowym osiedlu. Ale to nie moja sprawa, pomyślałem, choć coś tu nie gra moim zdaniem, pomyślałem i poszedłem do swojej łazienki bezkarpiowej, bo późno się zrobiło, więc zdjąłem opatrunek, posmarowałem sobie nogę tym mazidłem i zasnąłem jak kamień. Przed zaśnięciem tylko słyszałem, jak doktor starannie zamykał drzwi na trzy zamki, potem trzasnęły drzwi samochodu i odjechał. Chciałem zobaczyć, jaką ma taksówkę, ale zanim z tą moją nogą doszedłem do okna, to już nawet spalin nie było, tylko ciemność było widać i góry, co świeciły daleko na horyzoncie. A rano się obudziłem i nogę jak ręką odjął. Doszedłem do kibla i tam sobie dopiero przypomniałem, że do tej pory kulałem, a teraz nie. Obejrzałem sobie ranę i rzeczywiście jakieś twarde się na niej zrobiło, taka łuska jakby ochronna, no ale nie przejmowałem się, bo doktor uprzedzał, że to jest ten side effect. No rzeczywiście defekt był, ale pod spodniami niewidoczny. A poza tym rzeczywiście pomogło. Ponieważ i tak musiałem zrobić zakupy, to wybrałem się do naszego marketu, a tam najpierw spotkałem komendanta ochrony, który mnie się spytał jak noga, a ja powiedziałem, że zupełnie dobrze, już zapomniałem o tej siekierze. Na co komendant posmutniał i powiedział, że biedny Jerzyk to nie tylko, że nie zapomniał, a nawet sobie nie przypomniał, bo co prawda już nie jest w śpiączce, ale za to stracił pamięć, nie wie, co się w ogóle stało i jak się znalazł w szpitalu. Pomyślałem, że to może i dobrze, bo po co pamiętać takie złe rzeczy? Tym bardziej, że ja do Jerzyka nic nie miałem, nawet go lubiłem. I to wszystko wyszło takim przypadkiem nieszczęśliwym.
Ale z tym swoim zdaniem się do komendanta nie pchałem, tylko czekałem, co powie dalej. A on zaproponował, żebym przyszedł do pracy już w Wigilię, bo ma mało ludzi. Ci, co mają rodziny, to się zwalniają wcześniej, a ja nie mam i mi pewno wszystko jedno, a nawet lepiej w pracy niż samemu w domu siedzieć. Miał rację, jasne, ale zabrzmiało to tak jakoś, że mi się smutno zrobiło, jakby mnie ktoś skreślił z jakiejś fajnej listy. Ale się zgodziłem, bo w zasadzie, jak powiedziałem, miał rację. Zaszedłem do dziewczyn, do kiosku, bo to akurat była ich zmiana i oddałem przeczytane gazety, żeby sobie oddały na makulaturę. Ucieszyły się moim widokiem, co mnie zaskoczyło, bo tak na ogół to nikt się tym nie cieszył i powiedziały, że im smutno. Zawsze mnie dziwi, że dziewczyny tak jakoś inaczej myślą, bo tu mówią, że się cieszą, a tu, że im smutno. I nawet wyraziłem taką wątpliwość wobec nich, no i wtedy się dowiedziałem, że im też wypadł dyżur w Wigilię, dlatego że są najmłodsze, nieżeniate, no i dzieci w domu nie płaczą. I może by nawet to było słuszne, tylko w Wigilię busy jeżdżą jak w święto, więc jak wrócą do domu, do tej swojej wsi? Będą musiały wziąć taksówkę i tylko stratne będą przez tę pracę, choć w Wigilię to podwójnie płacą, a za taksówkę tylko raz. To jednak nie wyjdą na swoje. Moim zdaniem by wyszły, ale tego nie powiedziałem, tylko żeby je pocieszyć, jakoś to powiedziałem, że ja też pracuję w Wigilię. To mamy przejebane, powiedziała ta wyższa, blondynka Beata, a ta niższa, brunetka, nawet nie wiedziałem, jak ma na imię, pomyślała przez chwilę, popatrzyła na Beatę i powiedziała, że w zasadzie jeśli tak, to może one by nie jechały tą taksówką, tylko przyszły ze mną po pracy do mnie i żebyśmy sobie zrobili razem Wigilię, a rano się zobaczy. Zresztą i tak się umawialiśmy, że przyjdą w święta, no a Wigilia to przecież najważniejsze święto jest. Teraz Beata pomyślała chwilę, popatrzyła na tę drugą, potem na mnie i wreszcie powiedziała, że to w dupę pomysł jest. Wyrozumiałem jasno, że jej się spodobało to myślenie jej koleżanki. Ja też tak uważałem i to im powiedziałem. I byliśmy umówieni, co było dla mnie zupełnie wygodne, bo one powiedziały, że wszystko urządzą, żeby mi było dobrze, żeby nam było dobrze, poprawiła Beata, i jedzenie przyniosą, i picie, byleby tylko choinka była. I prezenty naturalnie, dodała ta druga i tu mnie postawiła w prawdziwym kłopocie, bo jeszcze nigdy nie kupowałem nikomu prezentu. Ale pomyślałem sobie, że do Wigilii jest jeszcze parę dni i na pewno coś wymyślę, bo jeszcze się nigdy tak nie zdarzyło, żebym czegoś nie wymyślił, jeśli naprawdę musiałem.
I wtedy ta druga, co to nie wiedziałem jak ma na imię, powiedziała, żebym z nimi jutro poszedł do kina na fajny film. No to się umówiliśmy i poczułem się dumny, że wreszcie ktoś się ze mną umówił do kina. I to od razu dwie takie fajne dziewczyny, bo one naprawdę fajne były. Tymczasowo jednak poszedłem na spożywkę, kupiłem co miałem kupić do jedzenia. Wracając jeszcze wstąpiłem po następną porcję gazet. To pa, nasz ochroniarzu, zawołała do mnie Beata. Do jutra, do jutra, powiedziałem i obejrzałem się dookoła, ale nikt tego nie słyszał, bo wszyscy tłoczyli się przy kasach na sali głównej, a gazety przed świętami to mało kogo obchodzą w zasadzie, chociaż takie grube wychodzą, wszystkie z choinkami i świętymi Mikołajami, a w niektórych to zamiast świętego pokazują takie panny tylko w czapeczkach. Moim zdaniem nie za bardzo święte. Choć może jak ktoś wygląda tak, jak go Pan Bóg stworzył, to jednak trochę świętości w sobie ma. Mnie tam to nie przeszkadzało, wręcz przeciwnie. Ale teraz miałem ważną misję, bo musiałem iść nakarmić zwierzątko sąsiada. Nasze bloki są niskie, dwupiętrowe zaledwie, a na każdej klatce są po dwa mieszkania na piętrze. Jedne są takie jak moje, takie więcej małe, pokój z kuchnią, dla kawalerów raczej. No i ja byłem kawalerem, więc wszystko było w porządku. Po drugiej stronie klatki były duże, trzypokojowe mieszkania i tam mieszkały rodziny. No i doktor Fisztajn, który na pewno nie miał rodziny, bo by nie wybierał karpi ze śmietnika, by nie prosił mnie o opiekę nad zwierzątkiem. Jak zauważyłem, doktor na tych swoich wypasionych drzwiach nie miał ani godzin, kiedy przyjmuje, jak inni lekarze, ani nawet tabliczki złotej z nazwiskiem. Nic nie miał, tylko metalowe okucia i sztaby wpuszczane w ścianę, przeciwwłamaniowe. Szybko dobrałem klucze, zamki były niedawno widać oliwione, bo otworzyły się leciutko i wszedłem do przedpokoju. Był duży, ale dość ciemny, tak jak u mnie. Tylko tu się światło w ogóle nie paliło, pstrykałem i pstrykałem, aż wreszcie sobie przypomniałem, że doktor za prąd nie płacił i go odłączyli. Latarka rzeczywiście leżała na stoliku przy drzwiach, ale za oknem był jeszcze dzień, więc pomyślałem, co będę baterię wypalał, baterie też kosztują, więc załatwię to przy tym, co jest i zmykam do domu oglądać te gazetki. Łazienka była oczywiście bez okna, ale oczy się przyzwyczaiły i zaraz go zobaczyłem. Pływał sobie spokojnie, jak to karp, w prawo i w lewo, tylko duży był, sporo większy od tych, co je mieliśmy w markecie. I pomyślałem sobie, że jednak doktor powinien był go wziąć do mamusi. Tam by mu się dało w łeb i ludzie by sobie przynajmniej pojedli. A taki doktor, co to nie ma na prąd, to pewno i z jedzeniem krucho stoi. Ledwie tak sobie pomyślałem, to zobaczyłem, że karp stanął w tej wodzie, odwrócił się do mnie i gapi się jak sroka w kość. Jakby usłyszał te moje myśli i chciał sprawdzić, co ja jeszcze wykombinuję, jak on będzie mógł na to zareagować. Uczyli mnie w komandosach, zawsze patrz w oczy przeciwnika, nie na jego ręce, nóż czy karabin. Z oczu wyczytasz wszystko, co ci grozi.
Ale karp z pewnością nie był w komandosach, pomyślałem żartem, a potem doszedłem do wniosku, że jeszcze nie wyzdrowiałem całkiem, jeśli tak głupio gadam w myślach. Pucha z żarciem stała rzeczywiście obok, w niej łyżka, a w puszce takie kawałki jak w KitKecie, sprzedawali takie na spożywce, tylko tu były jakieś większe. Od razu pomyślałem, że pewno sam to robił i są genetycznie zmodyfikowane. Nabrałem starannie na dużą łychę i sypnąłem do wody jedną, a potem drugą. Nasze karpie, jak im ktoś tam w markecie wrzucał bułkę, to w ogóle nie reagowały. Ten tu łypnął wzrokiem, ale najpierw opłynął te kawałki z drugiej strony i stanął tak, żeby mieć w zasięgu wzroku i mnie, i tę karmę. Potem, nie spuszczając ze mnie wzroku, spróbował jednego, wziął do gęby, połknął, następnie popatrzył na mnie i wyraźnie dawał mi do zrozumienia, żebym już sobie poszedł. Dobrze to rozumiałem, też nie lubię jeść, jak mi się ktoś gapi w talerz. Zamknąłem drzwi i wróciłem do siebie do domu.